Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami, głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy mrówki. Jedna,
Jedna, dwie, trzy,
dwie, trzy, cztery,
cztery, 5,
pięć, sześć,
6,
siedem,
7,
osiem,
8, 9,
dziewięć, 10.
10.
10 ciężko pracujących czarnych mrówek. Do zobaczenia, mrówki. Policzmy teraz przedmioty ze stołu w jadalni. 1 obrus,
1,
2 solniczki,
2,
3 miseczki,
3,
4 talerze,
4,
5 kubeczków,
5,
6 łyżek,
6,
7 bułek,
7,
8 widelców,
8,
9 dzbanków,
9,
10 serwetek,
10.
Kto chciałby pokręcić się na karuzeli? Ja jestem pierwsza, ja jestem druga, ja jestem trzecia, a ja czwarta i również ostatnia. Witajcie, cztery dziewczynki w kolejce do karuzeli. Słodka dziewczynka z bębenkiem maszeruje sobie. Kto chciałby do niej dołączyć i maszerować razem z nią? Pierwsza idzie dziewczynka. Drugi bocian. Trzecia ropucha. I czwarty szczur. A kto dołączy jako ostatni do tej grupy? Para zabawnych jeży z różową walizką.
Karawana zwierząt idzie na spacer. Lew, osioł i królik. Pierwszy w rzędzie jest lew. Witaj, lwie. Hej, lew przedtem był pierwszy, a teraz jest ostatni. A gdzie jest teraz lew? Czy idzie pierwszy? Nie. Ostatni? Nie. Gdzie w takim razie jest lew? Tutaj jest lew. Lew idzie w środku. Do zobaczenia, lwie. Do zobaczenia, zwierzęta. Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Pierwszego wyjmuje małego brązowego byka. Jako drugi papierowy łańcuch. Trzeci wyjmuje fioletowy balonik. Jako czwartego koguta. I piątą rzeczą, którą Tilly pokazała nam dzisiaj, jest brązowy lisek. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.